Posłuchaj mnie uważnie. Jeżeli w szkole wklepali w ciebie program, że jest czas przeszły, przyszły i teraźniejszy, co nie jest prawdą, to jeżeli ja ci mówię teraz, że nie ma czasu przeszłego i przyszłego, tylko teraźniejszy, rozumiesz, co ja do ciebie mówię teraz? Usiądź i posłuchaj mnie uważnie. Przeszły, przyszły to jest program. Zapomnij teraz o tym programie. Jest tylko tu i teraz, a wszystko, wszystko, wszyściuteńko już jest. Rozumiesz? Zapomnij o tym, że przeszłość, zapomnij, że przyszłość, zapomnij o tym programie. Jest tylko tu i teraz. Wszystko już jest, wszyściuteńko. Wyobraź sobie teraz, skoro już wszystko jest i jest tylko tu i teraz, jak wygląda manifestacja master, skoro wszystko już jest. Ty na nic nie musisz czekać. Jak przeprogramujesz się i wywalisz z systemu przeszłość i przyszłość, będzie tylko tu i teraz. A twoja manifestacja będzie wyglądać I want and I have right now. Ty nie musisz czekać na nic, że coś za rok, za miesiąc i leżeć i manifestować. Ty mówisz i masz. Rozumiesz, co ja do ciebie teraz powiedziałam? Wywal z systemu programy, które nie są twoje. To nie jest twoje. To zostało na ciebie nałożone. Ok? Czyli jest tylko tu i teraz. Zapomnij o tym przeszłym, przyszłym. To nie istnieje. Tego nie ma. Manifestacja master to mówisz i masz. Teraz, już. Ty na nic nie musisz czekać.
Rozumiesz, dlaczego ta praca wewnętrzna i że nie ma nic na zewnątrz, że wszystko jest? Ty masz się na sobie skupić. Focus on you. Focus on you. Nie B, nie D, tylko you. Focus. Focus. Kochani moi, wszystko jest. Ty tylko wybierasz. Wybierasz, chcesz, a to, czego nie chcesz, to nie wybierasz. Tu wszystko jest. Wszyściuteńko. Limity to ty sobie stawiasz. Jak ty mówisz, o nie, to nie ja, to nie dla mnie, to kurwa nie dla ciebie. Na koniec i tak masz pełną sprawczość. Nikt nie ma nad tobą władzy. Nikt. Jesteś wszystkim i tak na koniec to ty, nikt inny, ty decydujesz, czy coś bierzesz, czy zostawiasz. Ok? Rozumiemy się? Kochani, jest tylko tu i teraz, wszystko już jest. Słuchajcie, póki wam to się zaprogramuje. Buziaczki, a lot of love.